Stolica Tajlandii zadziwia kulturą i różnorodnością, a jednocześnie zniechęca syfem i chaosem. Oto Bangkok. W serii filmów opowiemy, jaka naprawdę jest stolica Tajlandii. Dla wielu odwiedzających miasto Bangkok jest przystankiem w podróży na rajskie wyspy południa lub pełną mistycznych tajemnic północ. Dla innych jest wymarzonym miejscem do życia. Nie da się przejść obojętnie, widząc bogatą kulturę, która emanuje w postaci majestatycznych świątyń. Bangkok jest też aromatyczną kombinacją smaków, dlatego wielu śmiałków szuka w nim niezapomnianych doświadczeń kulinarnych. Czy Bangkok to chaos? Zdecydowanie. Czy warto go doświadczyć? Oczywiście. Niezależnie od długości pobytu, Bangkok trzeba odkrywać kawałek po kawałku. Miasto odwiedzamy już trzeci raz i nieważne, ile byśmy w nim czasu spędzili, nie zdołamy zobaczyć wszystkiego. Na ten brak czasu mają wpływ zatory komunikacyjne, ale o tym opowiemy w jednym z kolejnych odcinków. Jeśli planujecie spędzić w Bangkoku kilka dni, ta seria filmów jest dla Was. Przygotujcie się na intensywne zwiedzanie pełne wrażeń, no i oczywiście na to, że nie wszystko zobaczycie, bo na coś nie starczyło czasu. Pierwszy raz Bangkok odwiedziliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, czyli osiem lat temu. Zmieniło się wiele, nie tylko w panoramie, ale również w mentalności. Od razu widać, że rozbudowa sieci metra uprościła przemieszczanie się po mieście, jednak nie zredukowała uzależnienia od samochodów, bo są one nadal podstawowym środkiem transportu. Nowo powstała złota linia Skytrain i dokończona niebieska linia metra ułatwiają przemieszczanie się na ogromne odległości, a zmiany te idą w dobrą stronę. Planowany model komunikacji w Bangkoku wygląda imponująco, ale aby został zrealizowany w całości, potrzeba jeszcze czasu, a my go przecież nie mamy, dlatego zwiedzać miasto będziemy również z pomocą Graba. Odwiedzając Bangkok pierwszy raz, trudno uwierzyć, że w mieście można odnaleźć choćby odrobinę ładu i składu.
Płotki. Uwaga, bo będziemy przechodzić już.
Tam są płotki.
Tutaj teraz.
Uważaj!
Jest to oczywiście nieprawda i duże uproszczenie, bo w Bangkoku są miejsca o tak wysokim stopniu luksusu, że trudno znaleźć podobne w Europie. Na zachodnim brzegu rzeki Chao Phraya znajduje się jedno z najnowocześniejszych centrów handlowych w Bangkoku, Icon Siam. To kwintesencja tajskiego bogactwa i przepychu. Centrum oferuje nie tylko możliwość zrobienia zakupów, ale także zapewnia kulturowe i rozrywkowe wrażenia na najwyższym poziomie. Dla miłośników tradycyjnych smaków Tajlandii jest przystankiem wręcz obowiązkowym, bowiem na dolnym poziomie znajduje się Suk Siam, czyli przestrzeń odzwierciedlająca tradycyjne targi, gdzie można spróbować lokalnych specjałów z różnych regionów kraju. Chcecie odpocząć od zgiełku i zakupów? Proszę bardzo.
Idziemy kaczuszkę.
Tak.
Chciałem sobie popływać.
Tak.
Park Lumpini jest jednym z najstarszych parków w mieście. Nazwa pochodzi od miejsca narodzin Buddy w Nepalu, co podkreśla jego duchową rolę w życiu miasta. Czas płynie tu leniwie, a mieszkańcy spotykają się na ćwiczeniach i joggingu. Drzewa i otwarta przestrzeń sprawiają, że żyją tu na wolności żółwie i warany. Gady są nieszkodliwe dla ludzi, ale oczywiście warto zachować dystans. Jeśli mówimy Bangkok, to na myśli mamy świątynie opływające złotem.
Obłędnie.
Podczas pierwszej wizyty polecamy zobaczyć te najbardziej widowiskowe, bo przy dłuższym obcowaniu z Tajlandią każde święte miejsce będzie wyglądać podobnie. Dlatego zacznijcie od tej kolejności. Wat Phra Kaew, świątynia szmaragdowego Buddy z Pałacem Królewskim i Muzeum Tekstyliów Królowej Sirikit. Wat Pho, świątynia z posągiem leżącego Buddy. Świątynia Świtu Wat Arun oraz świątynia Wat Saket na Złotej Górze. Wszystkie położone są blisko siebie, zatem można je zobaczyć jednego dnia. Historia Tajlandii jest długa i ciekawa, dodatkowo jest dostępna na wyciągnięcie ręki w wielu muzeach. Na początek proponujemy odwiedzić trzy takie miejsca, które też można zwiedzić jednego dnia, bo leżą na trasie jasnozielonej linii Skytrain. Ale z niewielką pomocą Graba oczywiście. Polecamy zacząć bez zbędnej zwłoki od domu Jima Thompsona. Jest to miejsce założone przez amerykańskiego biznesmena znanego z promocji tajskiego jedwabiu. Następnym przystankiem będzie Muzeum Erawan, które wiele osób kojarzy głównie z wizerunkiem ogromnego trójgłowego słonia. W rzeczywistości jest on domem dla kolekcji starożytnych artefaktów religijnych należących do Lika Veryapanta, fundatora placówki.
On jest trzygłowy, tak?
No ma trzy głowy. Trzeba sprawdzić dlaczego. Idziemy do muzeum.
Niesamowite.
Na koniec proponujemy odwiedzić, i tu trzeba podjechać Grabem, Park Kulturowy Starożytny Syjam.
Nie wiadomo, na czym oczy zawiesić, tyle tego wszystkiego jest, tyle złota.
To wyjątkowe miasto obejmuje sto szesnaście tajskich zabytków i jest naprawdę ogromne, ale poruszać się po nim można wynajętym meleksem.
Jedź, zobaczymy, gdzie dojedziemy.
O wszystkich tych miejscach opowiemy szerzej w kolejnych odcinkach serii, jednak zanim przylecicie do Bangkoku, musicie załatwić nocleg. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Baza hotelowa składa się z przybytków na każdą kieszeń. W hostelowej opcji w popularnych dzielnicach jak Khao San trzeba zapłacić od dwudziestu do czterdziestu złotych za noc. To miejsca typowe dla backpackerów, dlatego będzie głośno. Hotele ze średniej półki z prywatną łazienką i śniadaniami w cenie będą kosztować od stu do trzystu złotych za noc. Luksusowe obiekty to już wydatek nawet tysiąca złotych za noc. Wybór oczywiście należy do Was, ale koniecznie dajcie suba, skomentujcie film i zobaczcie kolejny odcinek. Do zobaczenia.